Technika numer 1. Przesunięcie wibracji dnia. Każdy dzień budzi się z jakąś wibracją. Czasem jest to ciężar, czasem lęk, ale to nie dzień Ci go daje, tylko Twoja pamięć. Dlatego dziś pokażę Ci, jak to zmienić. Technika punkt przesunięcia światła. Pierwsza. Rano, zanim otworzysz telefon, zanim spojrzysz na świat, połóż dłoń na sercu, zamknij oczy i wypowiedz wewnętrznie te słowa lub inne, które popłyną z Twojej duszy. To ja wybieram energię dzisiejszego dnia. Nie wchodzę w przeszłość, nie wchodzę w cudze lęki. Otwieram dziś drzwi dla pomyślności, pokoju i lekkości. Niech światło poprowadzi mnie, nie kalendarz. Drugi. Teraz wyobraź sobie, że przez czubek głowy wchodzi promień światła. Bardzo delikatny, lecz czysty. Ten promień schodzi przez Twoje ciało, od głowy aż po stopy i budzi w Tobie energię nowej jakości. Trzeci. Zatrzymaj się na chwilę w ciszy, minimum 60 sekund. Nie analizuj, nie oczekuj, tylko pozwól, by Twoje wnętrze przestawiło się na nową częstotliwość. To właśnie tu następuje zmiana toru rzeczywistości. Świat nie zmienia się później. On zmienia się teraz, kiedy Ty zmieniasz swoją pozycję względem niego. I zapamiętaj, nie musisz dziś wiedzieć, jak przyjdzie rozwiązanie. Masz tylko zmienić częstotliwość, na której go odbierasz. Jeśli poczujesz dziś więcej spokoju, synchroniczność, lekkość, to nie przypadek. To znak, że zadziałał punkt przesunięcia. A jeśli zapragniesz kolejnych kroków, spotkamy się w następnym odcinku.